Lubiński magistrat ogłosił przetarg na wykonawcę drugiego etapu rewitalizacji jednego z najstarszych parków w Lubinie, Parku Kopernika.
Będzie to niejako drugi etap, dokończenie rewitalizacji tego parku. Pamiętamy, niedawno wichura połamała nam drzewo, pomnik przyrody. W zamian za to zniszczone drzewo nasadzimy nowe drzewa, zostanie dokończony remont chodników. Zastanawiamy się też, co z placem zabaw, który tutaj istniał od zawsze, czy zmienimy na nowe urządzenia, czy też może przeniesiemy go w jakieś inne miejsce.
Wykonawca zajmie się również wymianą starych ławek na nowe. Modernizacja parku rozpoczęła się jeszcze w ubiegłym roku.
Pierwsza część rewitalizacji to przede wszystkim polegała na wymianie nawierzchni, na kostkę estetyczniejszą niż płytki, które do tej pory były.
Urząd Miejski na oferty czeka do najbliższego czwartku, 21 maja.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek 28, telefon 76 724 99 40. Szczegóły na mpo.lubin.pl.
RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 32 55. Sprawdź naszą ofertę.